Witajcie w krainie składów! Jeśli interesujecie się pielęgnacją, to bardzo możliwe, że trafiliście na mnóstwo reklam książki Skin Care – bzduroodporny poradnik o pielęgnacji autorstwa pani Caroline Hirons. Tak się złożyło, że dostałam tę książkę w prezencie od przyjaciółki i pod wpływem tych wszystkich ochów i achów postanowiłyśmy sprawdzić, czy faktycznie jest się czym zachwycać. Spoiler alert! Nie, i po prostu im dłużej będziecie słuchać, tym bardziej będziecie zaskoczeni. A ja zdenerwowana. Pomyślałam, że warto podzielić się opinią o tej książce, ponieważ takie konfrontacje potrafią przekazać wiele przydatnej wiedzy. Jest tutaj co komentować, zarówno merytorycznie, jak i technicznie. Oczywiście zachęcam Was do dyskusji i proszę, abyście nie brali moich słów za mocno do siebie. Szanuję Wasze opinie i jeśli macie inne zdanie, to okej. Zróbmy sobie takie kosmetyczne komentary. Od razu zaznaczę, że książkę będę oceniać surowo, ale mam ku temu konkretne powody. Po pierwsze, książka nazywa się Bzduroodpornym poradnikiem, a po drugie została szczególnie wyróżniona ważną nagrodą. Tak więc pozwolę sobie czepiać się. No skoro to tak chwalona książka, to mamy prawo mieć wysokie oczekiwania. A jest się czego czepiać. Przejdziemy przez porady, aż po wręcz krzywdzące stwierdzenia autorki. Do konkretów. Unikaj pieniących się kosmetyków do mycia twarzy. To zdanie przewijało się dziesiątki razy. Czasem nawet co stronę, jakby to była podstawa pielęgnacji. Autorka długo jednak nie tłumaczy, o co właściwie chodzi i dlaczego tak. Ma się nie pienić i koniec. Dobrze, rozumiem, że takie produkty woli, ale bez konkretnej argumentacji to tylko jakaś tam opinia. Faktem jest, że piana jest w produkcie elementem sensorycznym. Pianka może być chociażby miła w dotyku i dlatego lubiana, ale od piany wcale nie zależy delikatność produktu czy jego ostateczne działanie. Na pewno nieraz spienialiście szampon. Czy był przez to gorszy? Spienić można zarówno produkt zawierający S L S, jak i bardzo delikatne substancje myjące, nawet te supernaturalne. Saponiny to naturalne substancje myjące, które same z siebie się pienią. Mydlnica lekarska chociażby. Czy można ją porównać mocą do S L S? No nie! Dla mnie jest to zbyt duże uproszczenie, które niesłusznie demonizuje wiele dobrych produktów. Micele to połączenie wody i oleju. To jest absurdalne stwierdzenie. Wiele osób broni tego zdania, tłumacząc, że to uproszczenie albo błąd tłumaczenia. Okej, ale nie każdy może to wyłapać, szczególnie jeśli ktoś jest początkujący. Oceniam zdanie takie, jakie jest, a jest bez sensu. Przede wszystkim, jak micele mogą być połączeniem wody i oleju, skoro te substancje się tak o ze sobą nie łączą? Rozumiem, że autorka nie chciała tutaj tłumaczyć, że to są takie kuleczki zbudowane z części hydrofilnej i hydrofobowej, bla bla bla. No fajne do tłumaczenia to nie jest. Ale nazwanie tego połączeniem wody i oleju brzmi tak, jakbyście mogli wlać do butelki wodę i olej, wstrząsnąć i mieć micele. No nie! Uproszczenie jest zwyczajnie zbyt duże. Nie używaj filtra zamiast kremu nawilżającego. To tak jakbyś cały dzień chodziła w płaszczu przeciwdeszczowym, mając pod spodem tylko bieliznę.
Ech, naprawdę nie musicie nakładać kremu na krem. Dla wielu cer to niepotrzebne obciążenie i ryzyko zaostrzenia trądziku. Spokojnie możecie nałożyć na przykład serum albo esencję i na to od razu krem z filtrem. Takie połączenie powinno w zupełności wystarczyć i zapewnić skórze zarówno odpowiednią ochronę, jak i nawilżenie. Poza tym kremy z filtrem też przeważnie zawierają substancje nawilżające i odżywcze. Oczywiście możecie nakładać krem z filtrem na krem pielęgnacyjny, ale nie ma takiej potrzeby. Zalecam, żeby na twarz nałożyć porcję filtra o wielkości orzecha włoskiego. Tak się zastanawiam, czy autorka miała kiedyś w dłoni orzech włoski? Taka ilość to nieporozumienie, które tylko zniechęci do używania filtrów. Poza tym, co ile musielibyśmy kupować nowe opakowanie produktu? Chyba co trzy dni. Taka ilość to stanowczo za dużo. Jeśli serum zawiera silikony, to szybko się wchłonie. Jeśli rozlewa się po dłoni i zostawia film, to zawiera dużo olejków. Przepraszam bardzo, ale że co? Przecież oleje i silikony są różne, formuły produktów też. Taki test jest jednym wielkim nieporozumieniem. Nawet nie wiem, na jakiej podstawie to wymyśliła. Jeszcze do tego mylenie olejów i olejków. Dobrze, to może być błąd tłumaczenia, ale olej oznacza czystą formę, a olejek może być na przykład eteryczny albo jakąś mieszanką. Tylko drogie kosmetyki są dobre. Autorka twierdzi, że należy używać kosmetyków dobrej jakości, ale jako kryterium podaje ich cenę. Że wiecie, drogie równa się dobre. Co to za argument, skoro dla każdego drogi produkt będzie oznaczał coś innego? Dla jednego pięćdziesiąt złotych za krem to dużo, a dla kogoś trzysta to mało. Sugerowanie, że podczas wyboru produktu należy kierować się ceną, jest płytkie, a na pewno nie rozwija żadnej świadomości w zakresie doboru kosmetyków. Co śmieszne, przez trzy czwarte książki forsowane jest podejście drogie równa się dobre, a w jednym z dalszych fragmentów pada stwierdzenie, że hmm, w sumie to marki narzucają swoje marże, tańsze produkty też mogą być dobre i tak dalej. Czyli zaprzecza chyba jedynemu kryterium, jakie podała. Nie nakładaj kosmetyków z parafiną w okolice oczu, pojawi się opuchlizna, a właśnie tego chciałaś uniknąć. Ale dlaczego? Nie, nie tłumaczę. Po prostu nie nakładaj i już. Po co drążyć temat? Okej, rozumiem, że autorka nie lubi parafiny, ja też nie przepadam, ale żeby coś od niej puchło, to jeszcze nie słyszałam. Nie smaruj retinoidami szyi, oczu, nosa i ust. Dobra, dobra. Pod oczy można, jeśli mamy dopasowany kosmetyk. Usta? Okej. Ale dlaczego nie nos, a tym bardziej dlaczego nie szyja? Jedyna informacja na ten temat jest taka, że dzięki temu unikniemy podrażnień. Ale przecież policzki czy czoło też mogą być podrażnione. Brakuje tu albo sensu, albo argumentacji. Bo naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego omijać szyję. Nie kupuj produktów, o których nie słyszałaś, a mają reklamę w social mediach. Dlaczego? Bo nie. Serio, taka jest argumentacja. Dosłownie nie kupuj. Ciekawe, czy autorka wie, gdzie promowana jest jej książka. Brak konsekwencji i precyzji.
Sto razy przeczytacie, że chusteczki do demakijażu są złe, a później znajdziecie je w polecanych produktach. Bez wytłumaczenia, dlaczego akurat tak. Przeczytacie też, że S P F to podstawa pielęgnacji, ale nie zabrakło zdania, żeby wystawiać buzię do słońca. Albo po prostu hit. Najpierw pada stwierdzenie, że oleje, hehe, olejki, dobrej jakości nie zapychają porów i nie powodują wyprysków. Ale już kawałek dalej twierdzi, że trzeba unikać masła shea, nawet dobrej jakości. Po prostu słucham? Według logiki autorki to nawet mocno komedogenny olej kokosowy nie zapcha, jeśli jest dobrej jakości, ale już masło shea, które jest masłem lekkim i wchłaniającym się z niskim potencjałem komedogennym, to ono już zapcha, nawet jak jest dobrej jakości. Co za bzdura. Po pierwsze, jak macie rozpoznać, czy w produkcie jest olej dobrej jakości, a po drugie, dlaczego ta pani straszy ludzi masłem shea? Ono jest naprawdę jednym z najbezpieczniejszych, nawet dla cer problematycznych. Oh. Budowa tekstu. Wiem, że nie dla każdego to będzie problem, ale według mnie tekst jest chaotyczny. Bardzo dużo powtórzeń, kwestie wrzucane luzem jak do jakiegoś worka. Wybaczcie, ale dla mnie to brzmi tak, jakby ktoś kopiował treści z bloga i wklejał je, żeby tak mniej więcej pasowało tematycznie. Jeśli trzeba później wrócić do jakiegoś konkretnego fragmentu, to jego znalezienie jest bardzo trudne. Budowa rozdziałów jest niejasna, nieuporządkowana, nic nawet nie mówi. W spisie treści po wstępie mamy rozdziały właściwe nawyki pielęgnacyjne, bez wyszczególnionych podrozdziałów, później to samo w przypadku typy skóry i problemy dermatologiczne, a później to jakaś abstrakcja brzmiąca my sobie, a życie sobie, twój zestaw i sprawa wygląda tak. Dla mnie to niepoważne. Dobrze, poważne być nie musi, ale to prezentuje się tak, jakby się komuś wręcz nie chciało uporządkować tekstu. To jest książka, która ma pomóc w pielęgnacji, a tymczasem spis treści odbieram jako jakieś clickbaity z bloga. Technicznie to jedna z najgorszych książek, z jakimi miałam styczność. Krzywdzące słownictwo. I tu sama muszę uważać na słowa. Chodzi o to, że autorka posługuje się zwrotami, które są nie na miejscu. Padają tam takie zdania jak skóra nie powinna być matowa, przynajmniej nie za życia, na matowość będzie miała czas po śmierci. Albo w skrócie, że skóra przestanie oddychać dopiero po trafieniu do kostnicy. Jeśli jeszcze nie poczuliście niesmaku, to są lepsze zwroty. Na przykład autorka twierdzi, że niektóre szkolenia były tak nudne, że miała ochotę sobie podciąć wiadomo co. Spłycanie takiej poważnej sprawy jest po prostu okropne. Można powiedzieć, że było nudno do pożygu, nudno, że aż zasypiała, ale nie! Znowu jakieś odniesienia do odebrania sobie życia. Słowa naprawdę mają moc i uważam, że w książce o pielęgnacji takie żarciki nie powinny mieć miejsca. Poczucie humoru, które kogoś krzywdzi, jest zwykłym chamstwem. Padają tam nawet stwierdzenia, że młodej cerze można używać brokatu, ale starszym osobom autorka tego zabrania. Dosłownie o używaniu brokatu przez starsze osoby pisze przestań, po prostu przestań.
Kochani dojrzalsi odbiorcy, jeśli lubicie brokat i chcecie go używać, to będziecie wyglądać bajkowo i nikomu nic do tego. Czy to znaczy, że w książce nie ma dobrych fragmentów? Są i to wcale nie tak mało, ale to, co jest tam fajne, nie jest wiedzą tajemną. Jeśli interesujecie się kanałami o pielęgnacji, to i tak te informacje możecie już mieć. Nie mogę polecić Wam książki, podczas czytania której musicie być ciągle czujni, czy wręcz potrzebować przewodnika po poradniku. Nie polecę tej pozycji również ze względu na podejście, które reprezentuje autorka. Moim zdaniem książka jest nacechowana bardzo negatywnie, co kłóci się z moim podejściem do pielęgnacji i nie chciałabym, żeby ktoś się zniechęcił. Narracja sprawia, że można poczuć się traktowanym z góry, czy nawet z pogardą. Nastawienie w pielęgnacji jest bardzo ważne, bo wpływa na naszą regularność, dlatego brałam to mocno pod uwagę. Ta książka mogłaby się nazywać Pielęgnacja według Caroline i to by było faktycznie trafne. Autorka wyraźnie narzuca swoje poglądy, a jej rady opierają się na tym, co ona lubi i co ona poleca, momentami prezentując to jako jedyną słuszną drogę. Przy czym czasem sobie sama zaprzecza. Książka mnie rozczarowała i zdenerwowała. Uważam, że zarówno technicznie, jak i merytorycznie mogłaby zostać znacznie poprawiona. Chociażby sensowne ułożenie tematów pomogłoby wyeliminować zaprzeczenia własnych teorii. Tymczasem skaczemy z wątku na wątek w nieznanym kierunku. Rozumiem, jeśli ktoś lubi tę książkę i to szanuję. Jeśli chcecie podzielić się swoimi uwagami, to szczerze do tego zachęcam. Dajcie znać, co myślicie o takim komentary. Czy poradziłam sobie w tej roli? Jeśli tak, to będzie mi miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. Dziś się z wami żegnam. Buziaki, pa!